Mamo, na rączki! Idź sama, jesteś już dużą dziewczynką. Jej płacz. Upał, a w rękach zakupy. Ale mówimy. No dobra, zabiorę cię. Jak zawsze zachęcam Was do przyjrzenia się, jaka potrzeba kryje się za taką prośbą dziecka. Ale dzisiaj chciałam powiedzieć o takich sytuacjach, kiedy rodzic musi odmówić, bo fizycznie nie jest w stanie dziecka wziąć na ręce, a na działania profilaktyczne niestety jest za późno, bo ta sytuacja już się dzieje. Lubię przypominać cytat Jaspera Juula. Kto neguje własne potrzeby, wkrótce poczuje, że życie go przerasta, a winę za to zrzuci na własne dziecko. Będąc rodzicem, jesteśmy niekiedy zmuszeni, by odmówić naszym dzieciom, by chronić własne granice. Ale nie tylko. Czasami wymaga też tego od nas życie. Ograniczony czas, finanse, konieczność zrobienia czegoś w danej chwili. Jak więc odmawiać? Po pierwsze, udzielaj informacji dziecku. Zamiast nie, idziesz sama. Spróbuj. Dojdziemy do tej latarni, widzisz ją? A potem zrobimy sobie przerwę i zjemy chrupka. Dobra? Zamiast nie, powiedz tak. Czyli zamiast nie, nie mam siły cię nieść. Powiedz tak, kochanie, wezmę cię na rączki, gdy tylko odstawię te zakupy w domku, ok? Po trzecie, opisuj problem. Bardzo bym chciała cię wziąć na rączki. Problem polega na tym, że niosę w rękach zakupy i moje ręce już więcej nie uniosą. Po czwarte, zaproponuj zabawę. Posłuchaj, musimy znaleźć dziesięć kamieni, z których stworzymy w domu coś pięknego. O, ja już widzę jeden tam. Pomożesz mi szukać więcej?